Polityczny taniec liderów partii może trwać w nieskończoność. Już w ciągu najbliższych czterech do pięciu lat możemy spodziewać się poważnych przerw w dostawie prądu.
Żeby tego uniknąć, już teraz musimy produkować energię z czystych źródeł, takich jak wiatr, słońce czy biomasa. Czysta energia to nowe miejsca pracy i niższe rachunki.
Powiedz politykom, że dostaną twój głos. Tylko wtedy, gdy poprą produkcję bezpiecznej energii. Wejdź na my odnawialni kropka p l i wyślij wiadomość do liderów partii.